Hejka kochani, dzisiaj będę otwierać prezenty ze świąt. I tutaj na razie mam tylko dwa, bo resztę już otworzyłam, ale może coś będzie. Jeden jest taki, drugi taki. Ja myślę, że najpierw otworzymy ten zielony. Okay. O! Mamy czekoladę. To chyba tą markę chyba każdy zna. Kinderek. O! Bombeczka jest. Bombka jest zaklejona do taśmy, więc ja może to otworzę. Ojoj. Hop, hop. I po taśmie. Okej. Cukiereczki, tych akurat nie lubię. Tych akurat nie lubię, ale tylko trzy, więc okej. O! Knopersik. Nadal wyciągam z tego zielonego. Mogę tak pokazywać, tak chyba będzie lepiej. M&M'sy. To ostatnie dwie rzeczy, tutaj może być znowu kinderek, tylko że teraz Bueno, Kinder Bueno. I Milka. O! I jeszcze taka fajna klamereczka. Świąteczna bardzo. Okej. To teraz przechodzimy do niebieskiego prezenciku. Okej, pierwsze co widzę to jest jakiś piórnik z myszką Mimi. Okej. Sztemperówka. Długopisy. Zresztą przetestuję, co tam jak piszą. Linijka i dwa ołówki. Już wiem, po co ta temperówka. O, gumeczki! Super. Mi cały czas koleżanki z klasy kradną, więc... O, karteczki samoprzylepne. Takie ładne. I piórnik chyba najprzydatniejszy. No, w sumie to nie, długopisy też są.
Może coś napiszę na przykład wow. W, O, W. Okej, jakaś ryba na przykład napiszę. Napiszę mama, tata, tata, kot, Miki i Maja na przykład napiszę. Okej. I to było z tego tak tyle. To ja odłożę tą myszkę mini na bok. Ja się cieszę z tej myszki mini. I o! To powiem, że mnie zaskoczyło. Mamy zestaw do makijażu. Będę miała gdzie trzymać makijaż w piórniku. Okej. Czy to jest taśmą zaklejone? O, tak, było taśmą zaklejone. O kurde, jakie to dziwne. Myślałam, że tego się nie da ruszyć. A co to jest, że się nie da? O. A, to się... Takie jakby zamknięcie. Pierwsza strona to jest tusze. Dawaj. O! Druga strona to coś lepszego niż tusza. Druga strona to brokat. Ale to też tuszowy i pomadka. Fajnie. Trzecia strona to lusterko. I też kolejne pomadki. I ostatnia mamy pędzelek. To są takie tusze, takie bardziej do twarzy i dwa pędzelki. I ten pędzelek spróbuję go zdjąć. O, jest lepszy.
Ok, i tu jest taka gąbeczka jakby do nakładania. Widać ją? I taki pędzelek malutki. I ten jest czarny praktycznie. Ale to się mówi trudno. Ok. Tutaj wkładam. Cyk. I zamknięty modelek. Bardzo mi się podoba, bo nigdy nie miałam więcej makijażu, ale teraz mam. I ostatnia rzecz, nie. No tak, ostatnia. To w takim opakowaniu już tutaj teraz rozerwałam. O, ja się boję. O! I ten królik wleciał. Co to? <gasps> Pomadka! Wow. Takiej pomadki jeszcze nie widziałam. Truskawka. I taki malutki króliczek. Okej. Jezu, będę musiała tu posprzątać. A może spróbujemy się pomalować tym motylkiem. Halo? A, pędzelku. XD. Czym mogę nakładać? No, przeważnie to się nakłada gąbeczką tusz, ale ja teraz pędzelkiem. Jezu, ja się jeszcze dzisiaj nie malowałam. Okej. Teraz może weźmiemy lusterko jakiego? Dobrze rozprowadzam.
To chyba palcem lepiej robić. O, i jeśli będę miała chociaż 20 subskrypcji, to pokazuję twarz mojej mamy. Albo robię kanał dla mojego psa. A ten, kto napisze kanał psa, to i będzie 20 subskrypcji, to będzie kanał psa. I ja policzę, ile jest tego napisu kanał psa, kanał psa. To wtedy będzie kanał psa, a jak kanał, a jak mama, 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 to pokażę moją mamę. Tak. Okej. I tu są inne odcienie tych pomadek. To. Spróbujemy tą ostatnią taką przybrązową, ale nie. Dobra. O, to jest najlepsze, bo są te tusze brokatowe. To też do ust. Ogólnie patrzcie na ten. To jak to bardzo jest takie wypadające. I już z tego pyłek leci. Ajajajaj. Po prostu z tego pył leci. XD. Okej. I ostatnie to co, czyli cień do powiek. A ja nie rozumiem, czemu ktoś dał odcień kremowy. Nie wiem, czy widać. Ten po środku to jest kremik. Krem taki mocno w mojej skórze, w odcieniu mojej skóry, ale to chyba nieważne. I tych cieni nie przetestuję, ale może na jakimś odcinku będę miała te cienie. A my XD. A my jak dostaliśmy króliczka, to najpierw trzeba usta nasmarować. O i sorry, że pies szczeknął, ale auto jechało takie z psa, z gołąbkami, z psami czy z czymś i musiał szczeknąć. I teraz sobie zjemy kinderka. Brakowało mi tego. Linijka, z tego co teraz zauważyłam, nie ma 20 centymetrów, tylko 15. I to mnie trochę zasmuciło, bo jak pani będzie kazała u mnie w szkole policzyć na linijce normalnie tak prosto do 20 na linijce, to ja będę miała do 15 i bym musiała wtedy pożyczyć koleżance, ale jak do 15, to będzie nawet git. Ogólnie ta gąbeczka jest taka w takim dziwnym kształcie, że nie chce jej się ścierać na przykład jakieś rzeczy, brudki się nie zetrzą. Taki dziwny kształt to jest też. Ale ja się nie smuczę. Co? Nie smucz. Dobra, to ja może pochowam te kosmetyki tutaj. A, no tak. Gąbeczka idzie do motylka.
Ajajaj, czemu to się nie chce? Wow, jak fajnie to się tak otworzyło. To jest normalnie coś. To ja włożę ten pędzelek. Ten pędzelek i... Aha, mam pod paznokciem makijaż. Ratunku. I ten pędzelek. I tą gąbeczkę przy okazji. Włożę ją do tego motyla. Jeśli chcecie, to będzie nowy odcinek z Chase'ikiem, czyli z moim pieskiem. A my co? Może już kończymy powoli. Zawsze możemy coś jeszcze nagrać. Jeśli będzie tak, co najmniej 10 tysięcy łapek w górę oczywiście, <laughs> nie w dół, to będzie kolejny filmik z Chase'ikiem albo z makijażem. A na razie to co? Pa!